Witam was, o zdrowie pytam, jak wam życie mija, skurwysyny zajebane. Blasunie są. Mimo że ja nie będę dropił, bo mam to w dupie, ale są. No patrzcie, dużo ludzi jest nawet. O kurwa, patrzcie jakie bogactwo. O, ja pierdolę, pa. Nie ma to jak ustawić autołowy, jak są blaski i wyjebane jajca, nie? Ale się obłowiłem, ty. Co ja zrobię z takimi funduszami? Nie no, dużo ludzi jest, patrzcie, każdy spot jest obstawiony przez jakiegoś czempiona. Wiecie, tutaj są, jak się nazywa? No tak jak na każdym serwerze globalnym macie, pewnie też na Polandzie to macie, nie? Że każdy spot obstawiony jest, kurwa, przez jakiegoś czempiona. Tu nie widzę akurat czempiona. Co to, kurwa, Machita? Widzieliście to? Gdzie padły te moby? Jebani, kurwa, moi drodzy. Ja dzisiaj, znaczy, no dzisiaj w sumie streamowałem paręnaście godzin pod rząd. Minęło 6 godzin, a te skurwysyny jebane już napierdalają i mnie oznaczają z pizdy. Jak mnie to wkurwę, jak mi wibruje telefon, mnie budzi. Kurwa, trzeba banować te pierdolce zajebane, nie? Ledwo człowiek, kurwa, po 15 godzinach skończył streamować i sobie odpoczywa, a ci już napierdalają kiedy stream, kurwa. To jestem niewolnik? Ty też możesz? No, gdybyś mi wysłała nudesa, to bym się nawet przebudził specjalnie, ale jak masz mnie skamować, to jak zwykle, to nie pisz nic. Dobra. Dobra, czekajcie. Biżuteria, talizman. Dzisiaj będzie rozwiązanie konkursu na kubeczek, moi drodzy. Poczytamy sobie komentarze. Nie bać horrory, nie chce mi się na razie grać w horrory. No ja pierdolę, czy rozumiesz, że na coś mogę nie mieć ochoty? Ja wiem, że zachowujesz się jak twój stary, który wchodzi ci do wanny, mówisz, że nie, tato, nie, dzisiaj nie mam ochoty, tata mówi dla zdrowotności. Ale ja tak się nie poczuwam. Ja nie potrzebuję. Ja nie robię tego, co lubię. <laughs> Ja nie robię tego, co nie lubię. <laughs> Tak miało być, kurwa. Ja to robię wszystko dla pieniędzy. Kurwa. Dobra. Co ty, kurwa, postać? Sama postać mi biega. Patrzcie. <laughs> No co jest? O, już. Wyciąg z chuja. Ty pijesz na obiad, kurwa. No. <laughs> Ja pierdolę. Ech, nie mogę słuchać tych disów już dzisiaj, bo nie mogę. Zero będzie. Ale wy jesteście mili, sympatyczni, kurwa, uroczy i w ogóle. I to ja was tak nie wychowałem, to wina matki. Dobra. Uwaga. Eins. Yeah, spy. Czyli nic nie będzie. Wiedziałem. Wiedziałem, że albo będzie dwa razy, albo nie będzie nic. I straciłem 30 won. Wybieramy dzisiaj Zwycięzcę konkursu. Wybieramy. Co my tu mamy? <clears throat> Piwerko. Sabalski z gigaczadem w Metinie. Na to wyrywa wszystkie świnie. Wszyscy myślą, że jest nice. Kołem losu rucha nas na hajs. Wali wódę na streamie, krupnik w żyłach popłynie i choć trochę balikałem, Bubek opierdala mu gałę. <laughs> Ukryj użytkownika. <laughs> Niestety nie mogę go to zaaprobować. Jest chujowe. <clears throat> Wierszy pisać nie umiem, lecz powiedzieć ci mogę, że myślałem nocą i dniem o kubeczku od ciebie. Gdybym wygrał w niebie, to się nie rymuje w ogóle. Czarny kubek padł ofiarą mego wyboru, nie chciałbym innego koloru. A na koniec mam fraszkę, Saba Saba ty chuju, znajdź sobie zmywaczkę. By nie musieć jeść z brudnej zastawy, na kolejnej odsłonie nodzi życzę każdemu dobrej zabawy. To takie 2 na 10 w sumie. Rudy wchodzi na Metina, wylew raka się zaczyna, stream jak zawsze opóźniony, trzeba przecież kupić wony. Ulepszanie od niewielu, coraz więcej złotych w portfelu, znów kupuję ulepszacze, spami o metal na chacie, czacie. Broń spaliło po raz enty, Sabal w kurw ma niepojęty, psycha siada od patrzenia, znów chuja strzelił twe marzenia. Kubki sprzedać będzie kasa, na ulepy od Turasa. <laughs> W głowie rudej myśl się krząta, raz z nerwów urwie członka. O, podoba mi się to. Alkokoło znów wjechało, ale wtedy coś się działo. Shot 6 zł, koło 10, napychamy twoją kieszeń. U Turasów gra wspaniała, nie ma Arta Konowała, na Polandzie biedą wieje, nawet Gempot z nich się śmieje. Nie no kurwa. Są niewiasty na tych streamach, Sabal cieszyć się zaczyna, bacznie czat obserwuje, szybko czyta i świruje, Antykisz pisze, on się ślini, Simp już myśli o brzoskwini. <laughs> Zwykłych widzów on ma w dupie, nie odpowie, wódkę chlupie. Nieprawda, przecież każdemu odpowiadam. Krupnik, dobre to śniadanie. Płynne, czyste i wspaniałe, woltaż duży, jasna sprawa, picie wódki, zabawa, środa jesień, piątek wiosna, z wódką się nie może rozstać. Ciężka zima się szykuje, Sabal wódką się kuruje. Przepraszam, tak powiedziałem, ogółem całe to kotek. Dobra. Dobra, może być. Jest git. Czy subuje mnie? Tak. Dobra. Sabal, Sabal, leniwy skamie, odpal streama, walony chamie, kasuj surę, kasuj wuda, żeby skamu nie była do wuda. Do woda? Co?
Panie, czy to ci stary najebany pisał? Co to kurwa? Czy to ci umiem, czy tak to jest napisane dziwnie? Co to jest dowoda? Streamek pierwszy, drugi, trzeci, rudy dalej w kulki leci, tu brak kora, tu brak stwora, przydałaby się też pokora. Na challenge'u Ninja Archer został wybrany, lecz ruch stał się niespodziewany, zamiast łuku wybrał noże, nawet lekarz nie pomoże. Ja się pytam, gdzie są łowy, na pewnej wieży demony. Ja pierdolę. Powiedzcie mi, czy ja tak se plenił, czy ja się umiem, czy to takie zjebanie napisane? Ja się pytam, gdzie są łowy, na pewnej wieży demony. Nie no, średnie powiem wam. Średnie. W sensie spoko, ale tyle tu jest rzeczy nierymujących się, że nie mogę tego zaliczyć. Gdy oglądam se Sabala, to mnie matka napierdala. Mówi: mamo, nie bij proszę, Sabalowi rzuć 2 grosze. Kiedyś w Toy Story ja grałem i Sabala tam spotkałem, ni to ziemniak, ni zabawka, <laughs> lecz dla suna to potrawka. Niby szkołę se skończyłem, mocno na nogi się zaskoczyłem, gdy tam plecak już ujrzałem, dobry procent poszukiwałem. Sabal lubi talizmany, lecz bez duszy biega cały. Oddaj kurwa duszę mi, Sabal kurwa chuj ci w ryj. <laughs> No trochę śmieszne. No to przechodzi dalej. Chcę zobaczyć, czy subuje, wiecie. Subuje. Ach, niestety. Lubię oglądać Sabala, kiedy Metina napierdala, fajnie robi questy, więc wezmę przykłady z niego pierwszy. Każdy odcinek jest coraz lepszy, więc moja subskrypcja zasięgu mu powiększy. Życzę ci, brachu, powodzenia. Nie w kolejnych filmikach, kozacki styl się nie zmienia. Pozdrawiam. No, przylizany rów, ale niestety za mało pracy włożone. Był se chłopiec rudogłowy, nie miał dzieci ani żony, co dzień zbijał hydry głowy, przy tym robiąc stream modowy. Jaki modowy stream? Ja takie coś robiłem? Gdzie ta moda, która się pyta, gej w kostiumach wciąż pomyka, czapki, szaty i sandały, żadna dama nie tknie pały. <laughs> Nie rozumiem, kurwa. Ale ja mówię, że jestem gejem, czy co? Wciąż wyzywa, wciąż się pluje, że go Gameforge torturuje, że go hajs na hajs oszukuje, rudy chuj się wiecznie pruje. Mimo wszystko wciąż ładuje, dziś na pewno to zmiksuje, z komnat obok słychać krzyki, synu rzuć te narkotyki. Nie mogę zaliczyć, gdyż jestem pomówiony, że jestem gejem, a ja jedynie oglądam, kurwa, Mię Khalifę, więc gejem nie mogę być. Sabal, Sabal, coś je rudy i Metina grasz dla nudy, gdy odpalasz swojego streama, szybko wbijam łapki w górę, nie omijam. Każdy Gameforge, każda władza, dziś na tronie dupę ci rozsadza. Wąs zajęte wtedy mówisz, wnet oponent szybko znika, wtedy cieszy ci się Micha. No i git, ale niestety za krótkie. No niestety. O Sabalu rudowłosym, co mieszkuje na 13, na Metina najpierw pluje, później gra, aż w klawę trzaśnie.
Na PL-u kamolami handlował szamanki. Co? Na PL-u kamolami handlował szamanki mokre. Co, kurwa? Coś tu chyba nie rozumiem. Co? Zmieniłem się. Na PL-u kamolami handlował szamanki mokre, ale zawsze wolał woju, wybacz fakty niewygodne. Bez pakietu dusz ubija hydrę, choć może na styk, wszystkie styki przepalone od gównianych afer krzyk. Czasu trochę mu ubyło, nawet psa sobie zamówił, chyba brakuje szczeniaka dokład, bo to nie rozumiem. W sensie, no, to jest wierszyk tak bardzo na odpierdol, że nie rozumiem. Za górami, za lasami żył Sabalek z spierdoksami, latał hydry i zarabiał, jednak to mu nie wystarczało, wpadła więc na pomysł ta poczwara, ala stola latał będę, a tobie, Hansie, chuj ci w gębę. Nie zakupię już kuponów, grzmiał i warczał bez oporu. <clears throat> Chyżo zabrał się w te pędy, ekspił postać za postacią i już kiedy był gotowy, wtedy Hans wystawił łeb ze swojej nory. Nine Polaczku rudobrody. <laughs> Nie ze mną te podchody, nie polatasz Alastora, złapię i wykręcę tobie wora. Wór wykręcił, duszę zabrał, Rzynowi psycha siadła. Od tej pory nasz Sabalek ruda broda tuła się po M1 i szuka Płacanowa. Morał krótki, wszystkim znany, jak jesteś rudy, nawet przez grę będziesz jebany. <laughs> Dobra, kurwa, może być. <laughs> Smutne i prawdziwe. Sprawdzimy, czy... Kurwa! I niestety odpada. Nie subuje. Boss, złap tego shota, panie pulover. Pierdol się. W wielkim świecie metinowym biegał chłopiec rudogłowy, wszyscy Sabal mu mówili i gdy kołem zakręcili, zawsze challenge mu upierdolili. Nasz ziomalek rudy boski cierpiał czasem na syndrom sztokholmski, ale to widzowie cierpią, nie ja. Lecz gdy coś mu ulepszało, streama aż wypierdalało. Ta historia o Sabalu, który nadal na globalu wciąż wywala PL, by kupować niemieckie SM-y. Jest to streamer wyjątkowy, na swój sposób odlotowy. Wiernie my oglądamy, donatami go wspieramy. Czekam na ten na mój kubek, Michał pierdolnięty czubek. No piękne, zwięźle i na temat. Może być, w sumie. Subuję, dobra. Niski, rudy, przy tym gruby, zasmakował mu smak wody, infantylny, opryskliwy, przez to właśnie urokliwy. Podejrzenia, że cieplutki, przy chłopakach sercu <laughs> sutki, panny nawet nie zerkają, szkoda czasu, łeb jak jajo, cebulowe ma zapędy, widzi tylko cudze błędy. Białko, wódka, przeciwieństwa, rudego płaska kiepska. <laughs> <laughs> Jest w friendzonie z typem czatu, to już apogeum brachu. Lubię śledzić jego życie, przy tym bawię się znakomicie. Wszyscy wiemy, kim on jest, gruby Sabal przy tym pies. Gruby Sabal przy tym pies. To ostatnie nie wyszło. Obraża majestat, kurwa, mój. I dalej myśli, że jestem gejem. No niestety nie. Za górami, za lasami żył Sabal, który spędzalał przed psami, szybkie ruchy, pije browary z puchy. Ma małego, ale za to pojebane wielkie ego. Czemu znowu tu jest napierdalane tym slangiem więziennym? Nie rozumiem. Nie podoba mi się. Oda do Jakuba. Fitnessiakiem być nie umiesz, bo i tak każdego kusisz. Nie, nie musisz, nie umiesz. Kurwa, już czytać nie umiem. Ja muszę czytać na tym ekranie, bo tam za daleko jest. Jestem ślepy, kurwa. Jeszcze raz. Fitnessiakiem być nie musisz, bo i tak każdego kusisz. Pieczesz ciasta, pijesz wódkę, fajną ma za to rudą brudkę. Ryszawą, kurwen. Zapomniałem świński blond, wybacz mi, to mój błąd, choć prywatnie się nie znamy, obaj w metka gramy. Na sam koniec dziwne czary, twoja stara to twój stary. No i zwięźle na temat. Krótkie, spoko. On mnie subuje na pewno, to wiem. Dobra, niech będzie. Powiem zwięźle i na temat, żyje z nami Sabal zwierzak, bije konia wieczorami, rude włosy pod pachami. Teraz coś już o Metinie, fantastycznie mu tam idzie, Hydra solo leci w moment, także czas znów na głupotę, amuletów się zachciało. Siwych włosów mu dodało, w kubku kisiel smak pomarańcz, żeby kolor się nam zgadzał, a zakończę to dziś tak, Sabal chuju, żyj 100 lat, pozdro. No i piękne, piękne, zabawne, zwięzłe, trochę przylizane, trochę neutralnie. Oj chuj, niestety ma prywatne, albo mnie subuje, nie wiem. Więc niestety odpadasz. Trudno. Za górami, za lasami Sabal żył ze spierdoksami, codziennie był zadowolony, gdyż spierdalał w ostrze wony. Streamy robi dla gawiedzi, po nocach całych z nami siedzi. Humor ma dziś doskonały, rude włosy aż sterczały. Śmieszek z niego aż to lala, hydrę sam już napierdala. Daj donate Sabalowi, już o tym dobry humor zrobi. Choć hejterów co nie miara, sam tekstami rozpierdala. Jego życie to parodia, jak serwer S2 Nodia. <laughs> Ale Astoriak czeka sobie, lecz bez ISO nic nie zrobię. Życzę zatem wam, moi drodzy, mili, byście hajsu nie szczędzili. Konkurs mamy do roboty, dosyć chłopie mezoloty. Kubek mamy do wygrania, więc daj lajka i spierdalaj.
Dobra. Git. Kurwa, no ja pierdolę, no nie wiem, no czy ci ludzie nie subują czegoś, czy co? Jak mam to sprawdzić, że ma suba, kurwa? Metin 2, piękna sprawa, Sabal na streamie cały czas flaszki obala. Czy to chyba zbugowana, nie to 2 kilony za dużo dla rudego pana, wie to nawet twoja stara. Ostrze to nie ulepszy, cały czas plan mu się pieprzy, na bagiana mu lata. Gra już tam prawie 2 lata. Kupi sobie niedługo pieska, będzie fajny mały koleżka, przeskoki o 0,7. Idealny, co? Nie rozumiem. Jedyny skill, jaki będzie posiadał, to leć po cebulę, zaczynamy atak, jego ksywka będzie Nodyjka, jedyna jaka w tym roku wyjdzie i sama przyszła. Nie podoba mi się. <clears throat> Margines społeczny cię nęka, nie licz na liryczne cudeńka, przychodzę tu przyciągnięty twoim uśmiechem przepięknym. 6 lat twojego pierdolenia wyrosłem z młodego pokolenia. Nie wrócą stare czasy, gdy cyrk sensualem był wyzywany. Główna nagroda musi być moja, albo sprzedam laptopa. <laughs> Laptop miał być od walca, jak wiemy wyszła z tego padaka. Smażę kotleta z bari, dalej czekam na serwer Kizotalii. Na nodzie długo czekałem, bardzo się rozczarowałem. 3 miesiące pograli, Spawala słusznie zwyzywali. Unikatowy kubek, fajna sprawa, chciałbym cię widzieć z samego rana. Smakować zielonej herbatki w uścisku mojej sąsiadki. To jest kurwa gej komentarz, a ja niby jestem gejem. A co tu się dzieje? W pracy kubkiem pokazać faka, niech szefa dopadnie sraka. Złodzieja rudą mordą odstraszać, niech myślą, że mam psa Sabala ochroniarza. <laughs> W twych rękach los jego niepewien, gdy ścisk twych ramion waży więcej ode mnie. Jebany w sensie, gdy kubek trafi w me ręce, szybko ogarnie cię szczęście. Życie stanie się prostsze, jak na plus 15 bierz wężowe ostrze. Pieska z hodowli godnie wychowasz, a na imię będzie Munodian. <laughs> Dobre ci po 30 życzę, tak jak rodzice w Wigilię. Weź sprawy w ręce, podaruj mi to szczęście, mądrze dokonaj wyboru, posłuchaj się głosu rozsądku, nie wejdę bez windy na czwarte piętro, bo by wpuścić ci w pierdol. Uszanuj starego widza, nie bądź jak co dzień cipa. Czuję brak konkurencji, żegnam się i nie życzę epilepsji. Kubka nigdy nie rozbiję, będąc czujnym bracie, nie zaskocz mnie cymbale, puszczając o pierwszej w nocy te twoje smutniacze. Czyli niestety Heroes. Lud zdecydował. Niestety. Za mało rymu. W sensie fajnie na początku, ale potem rym się gubił. Bardziej chciałeś mi dojebać niż zrymować. Siema Sabal, Rudy Krasnoludzie, co tam dzisiaj w twojej skórze, broń zjarana?
To przed hejtem widzów się dziś broń, bo dostaniesz prosto w skroń. Kuti ci nie dygnął na myśl o tym, ale za to widzów wsparcie jest dziś chuja warte. O kurwa, ale zjebane. Rudy rycerz przemierza świat Metina na pięknym rumaku, jego wężowe ostrze to nie był najlepszy zakup, wony idą jak szalone, biedny Sabal ma już dosyć, wódka, kebab i smutek, a zaczął sobie wyrywać włosy. Wony to rasa nie wchodzą tutaj w grę, juicy mango do kawy taki kubek wygrać chce. Próbował go kupić na Brytanię, lecz przesyłka była tak droga, że musiałby sprzedać mieszkanie. <laughs> Gdy kubeczek już do niego przyjdzie, ulepszanie ostrza na pewno wyjdzie. A na story hyderki nie będą już problemem, a kubeczek z jego facetem jest dla mnie... Nie, jest dla niego nie jednego marzeniem. Spoko. Dobra, omijam, że mnie subuje, bo ostatnio go sprawdzałem. Za górami, za lasami w M1, mały świat Metina witał się z nami. Błyszczał on blaskiem świętej bieli, lecz rudzi ten ład zniszczyć chcieli. Ich przyrost był taki, że aż brakło mowy. Rosło stężenie na metr kwadratowy. Jeden rudzielec nad rudzielcami rzuca na lajbach chujami. Sabal nie alkoholik, lecz raczy się trunkiem razem ze zdunkiem. Gruby syf serwer westchnął, Lexo na niego beknął. Na czacie piszą ostrze, ostrze, Sabal nie o tej porze, chyba bita godzinami, lecz woli raczyć się kuponami. Chciał zaruchać antykrysy, lecz zaliczał jedynie mis. Ale kurwa suchar, ja pierdolę. Przyszedł najlepszy gracz i od razu go zbawił, wszyscy na kolanach o wielki szyder. Ale gówno. Ja pierdolę. I to jest koleś z Polanda. Nawet mu serduszka nie dam. Dobra, Jakub, Jakub, jak padlina, ciągle pyka se w Metina. Chciałem pisać, że top 1, lecz nie kłamie, widzą w gębę. Ciągle ćwiczy rzeźby klatę i na brzuchu ma już kratę, no już czas mniej. Ktoś powiedział, że skamuje, kasę bierze i na widzów pluje, przez kobiety pożądany, ekukuje jak naćpany. Taki właśnie jest nasz Jakubek. Proszę weź, wyślij mi kubek. No i git. Subuje mnie, git. Sabal, Sabal, rudy pies, dziś nas widzów jebie na cash. Ma on sobie dwie szamanki, a pod biurkiem filiżanki. Sabal, szefie królu mój, nie bądź menda, daj kubek swój. <laughs> Krótkie, ale ty zaliczyć. No i tyle. No powiem wam, że dużo ludzi pisało to będąc najebanym, nie? Nie. Idzie piesek poprzez pola wraz z Jakubem na jabola. Najpierw ciasto, później siłka, by wieczorem wpaść na streamka. A na streamie u Sabala pulta shiba obala. Rudy dobry jest Metina, to w cebuli tkwi ta siła. Co? Wpisujemy wieprza czy wyjebane w niego? No to wpisuję wieprza. No nic. Koło decyduje, kto wygra. Ale że Antychryst nie napisała komentarza, a tak bardzo się pluła o kubek, żeby jej wysłać.
Dobrze, że nie jestem simpem, kurwa. Każdy wylosowany odpada z koła. Wygrywa ten, co zostanie jako ostatni. Zawsze jest tylko to, że jedno kliknięcie, o, wygrywa i koniec. Zrobimy teraz, żeby było więcej, można powiedzieć, więcej się działo. Dobra, żeby nie było, Hero już się postarał. Najlepszy był ten od tego Gawła. Ale niestety, on mnie nie subuje, kurwa, no. Dobra, to zrobimy tak. Gaweł albo Heroes. Te dwa były spoko. Jeden z nich przychodzi dalej. Chuj. Niech koło decyduje. Gabriel Wojda przychodzi. No dobra. Też dobry wierszyk był. Tak jak powiedziałem, ten, kto zostanie wyświetlony, wypierdala z koła. I ten, kto zostanie ostatni, wygrywa. Dajcie bazę. Enzo Bet idzie z koła. No dobrze, że on. To jest jebany Alkus, kurwa. Nie będę dawał Alkusowi kubka, żeby pił z mojego, tylko ja mogę pić. Dobra. Pietrek odpada. Konroj odpada. Radosław odpada. Ale emocje. Drugi za tydzień. Ja i tak będę wysyłał za półtorej tygodnia te dwa kubki, bo no nie będę. Ja to myślę w paczce do firmy, a ta firma prześle dalej, bo ja nie mam naklejek, nie? Juicy, Wieprz i Gabriel. Nawet spoko te wiersze były, więc nawet dobrze wybrało. Nara Wieprz. 30% szans miałeś. Dobra. I uwaga. Gabriel, moim zdaniem to był najlepszy wierszyk, więc w sumie los zdecydował. Juicy Mango mieszka w Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że nie wygra, bo przesyłka będzie mi kosztowała prawie stówę, kurwa, nie? Proszę, proszę, Gabriel, wygraj to. Błagam. Kurwa! <laughs> Juicy, dawaj stówę. <laughs> Ej, a nie, Juicy odpada, to Gabriel wygrał, dobra. Yeah! Dobra, Gabriel wygrał. Najlepszy wierszyk moim zdaniem. W następnym konkursie, już dam wam spoiler, będzie trzeba napisać komentarz, dlaczego to właśnie ty musisz wygrać ten kubek. Kurwa, ale będziesz mi wypominał, że nagle się obudziłeś, że jest konkurs i będzie mi pierdolił, że Nie przeczyta, bo to rudy. On nie przeczyta. Ja pierdolę, dobra. Czytajmy twój komentarz. Kiedy tylko oczy otwieram z rana, pierwsze co myślę to pyszna kawa, drugie to Sabal, najlepszy twórca, przystojny, inteligentny, święty jak trójca. Na jego streamach mamy specjalne przypomnienie, żeby mnie nie ominęło to wydarzenie. Uwielbiam jego poczucie humoru, lepsze od Zdronia i Lexi z pozoru. Lexi? To jest Lexi? Nie znam. W praktyce też i fajnie by było, gdyby mu z ławą się ułożyło, ale wiadomo, Metin ważniejszy, SM losówki nie przezwycięży. Sanek i tak ma lepsze eku, chociaż Sabal nie wypowie tych słów. Czekam na nową odsłonę Lodyjki i dobrze to wiecie, że on jest najlepszym serwerem na świecie. Jak bejtujecie, to macie bana. Wielka szkoda, jak będzie na szocie, to macie moda. Super. Może być?